Dwóch nietypowych rywali. Donald Trump znany z W W E też i Joe Biden, czyli dwóch prezydentów.
Just think about the pride that comes with being a double champion.
The All-American Joe.
I can't watch this entrance.
Nie wierzę. <laughs> Coś tam mogę, ale chyba nie te guziki.
You are looking at some highly using the ropes
O! Proszę państwa, trafiłem!
like
Timebreaker! Przypięcie! Jeden, dwa.
Przy okazji gorąco zachęcam do wspierania kanału. I dziękuję także wszystkim aktualnym wspierającym. Hello, witam wam bardzo serdecznie, moi drodzy. W pierwszym odcinku z normalnego W W E. A dzisiaj walczymy z nietopowymi rywalami.
here comes the double champion.
Jako podwójny mistrz.
Is a handicap match. Introducing first from Poland, weighing in at two hundred sixty-five pounds, the World Heavyweight Champion and the undisputed W W E Universal Champion, the Chosen.
Właśnie tak. Właśnie tak, to jestem ja. Dwóch nietypowych rywali. Donald Trump znany z W W E też i Joe Biden, czyli dwóch prezydentów U S A kontra ja, The One Ren.
Just think about the pride that comes with being a double champion. As great as the glory is, the hard work that comes with it is no joke. Yeah, he may look good showing off the gold, but he's got to look good defending it as well.
Dotknąłem szczytu pokonując Tribal Chiefa na WrestleMania, więc teraz trzeba sięgać chmur.
Otherwise, it'll be gone.
Szczyt góry nie wystarczy, trzeba sięgać chmur. I walczymy w handicap meczu. Jeden na dwóch. I mamy też ich wejścia, które musicie zobaczyć.
We have never seen a landscape this competitive, and yet he stands before us holding multiple championships.
Oczywiście są to, yy, jest to twórczość community w grze, także każdy może sobie to pobrać i spróbować.
No one's in his league, and he's got the hardware to prove it. Two championships. You better believe all eyes are on him.
Oczywiście gramy na poziomie legendarnym. I to wszystko na WrestleMania.
All right, I love this guy.
And his opponents first from Pennsylvania, weighing in at one hundred seventy-eight pounds, the All-American Joe.
I can't watch this entrance. I heard this one backstage talking up their own work non-stop.
Hmm.
Why don't they get in the ring and prove it, huh?
Jest to komiczne.
Uh, that's what they're doing right now, Corey.
Oczywiście jeśli będą jakieś prawa autorskie za wejścia, to nawet ich nie zobaczycie, ale ja sobie pozwalam to nagrać.
Well, good. Let's see what they've got then. He said he'll steal the show here tonight, and he looks more than ready to deliver on that promise.
Oni chyba będą w garniakach. Nie próbujcie tego w domu.
Oczywiście mam przygotowane jeszcze inne postacie z różnych światów. Także subskrybujcie, bądźcie na bieżąco.
The W W E Universe just exploded.
And from New York, weighing in at two hundred twenty-eight pounds, Donald.
Nie wierzę. <laughs> Imagine mieć taką szansę.
You are looking at some highly motivated competitors in this match, looking to steal the show and capture the attention of the entire W W E Universe.
Spotkać się z nimi w ringu W W E. Ja właśnie to robię. Trochę mi z tym dziwnie, ale chcę spróbować. Jako undisputed W W E Universal World Heavyweight Champion. Rozumiem. Ciekawe, czy ściągnę czapkę.
He says it's all about dominance tonight and plans on showing why everyone backstage should be scared.
Mody może nie są idealne, ale oddają klimat, zupełnie inny klimat tego wszystkiego. A więc spróbujmy. Ja, mój nowy pad, nowi rywale. Zobaczmy, co z tego wyjdzie.
Handicap match underway here, taking a lot of courage to face these odds.
Dobrze, przejmuję kontrolę na samym początku.
Courage and stupidity are two sides on the same line, and to show up to this match is a stupid decision.
Dobra, chodź tu, to Joe Biden.
All the way up and the
No i pytanie, czy F B I może mi wbić za to, co robię.
No muss, no fuss on that delivery.
No nie, bo nie wbiję, bo skontrowało mnie.
Someone clearly doesn't want this match to go on much longer than it has to.
Leżeć, panie kolego.
Uh-oh, this is just vicious. No, oh, that'll break his arm.
no!
Vicious.
Dobrze, komentatorzy działają.
Dominating shoulder tackle.
He's just dominating at this point.
Idziemy na górną linię od razu.
Yeah, he is showing us a lot out here.
Ty, bo panie Trump, pan zasłania trochę.
Double axe handle. He's getting a little battered now.
Ła, nie, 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 nie. O, ła, dostałem potężny close.
Clothesline! Off with their head.
Kontrę mam na trójkącie teraz. I kontra!
The counter. Dominating shoulder tackle.
Dobra, muszę trochę poprzypominać sobie. Tu jest złapanie. Tutaj jest jakaś akcja. I Power Slam. Teraz może trochę go podbijamy.
Oh, what a spine buster.
Uuu, oczywiście poziom legendarny, moi drodzy. Eee!
Uses the edge of the knee.
Gdzie tam zmiana? Eee, ty, jak wstał od razu. Ale chyba skontrowałem przypadkiem. Wypchanie poza ring. Siema, panie, tutaj proszę bardzo.
I'm sure it's as easy as it sounds, but Corey, how do you approach a handicap match when you're coming in with the Honestly, Cole, I'd be looking
Numbers advantage.
Nie, ta cieszynka jest, trwa zbyt długo.
for a quick finish. The more time you waste needlessly beating down your opponent or even showboating, the more opportunities you're creating for the rug to get pulled out right from under you.
I dostanę. Nie.
Left by the turnbuckles.
Panie Biden, proszę zostawić mnie. Ale pan rześki.
Care.
Uh-oh. He's turning the tables.
Claymore! Dobrze, panie Biden.
Ooh. Into the cover.
There's the cover.
Jeden. Dwa. No i uratował
And still in this.
This is no time to hesitate.
tutaj.
You can feel the end coming.
Chodź tu. Nie można tak.
Able to evade.
Spine buster.
O nie.
Tag is made, and here we go.
Tag team. A, zmiana. A, jaj, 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 nie to, nie to, nie, tu jest dopiero.
Taken down with a body slam.
Dobra. Ej, ja i tak mam stracone trochę H P.
Up the turnbuckles.
What's he got?
Lift off.
Too early.
Whoa, look out.
Co za epicka akcja Donalda Trumpa.
That's referee taking a break before coming down like thunder.
Nie. No i nie mogę skontrować tego, ale mnie zbił.
He's feeling the effects of that last hit.
Panie Trump, proszę mnie zostawić.
Right to the gut.
Ała. Będę żygał.
Gets clobbered with the axe handle.
No nie wierzę.
Oh, my goodness.
Just punched him right in the mouth. Relentless.
Sześć już odlicza, chcę do ringu.
Right to the face.
My God.
He's falling victim here to a charge of attacks.
Panie, panie Trump, proszę mnie zostawić.
Yeah, but he's always one counter away from changing things.
Dominating shoulder tackle.
Teraz ja ci panu pokażę.
Dominating shoulder tackle.
X-a mam na dole. Claymore!
Good night. All he has to do is capitalize.
Właśnie tak. Panie sędzinko. Jeden. Dwa.
Kicked out at one.
A nawet nie ma dwa?
Even the ref can't believe it.
You gotta be kidding me. What just happened?
I don't know, but I think it just blew the roof off this arena.
Oła, skontrował mnie.
Throwing everything in the kitchen sink in there, but to no avail.
No proszę mnie nie bić, no. Co jest? Pan mnie zostawi, no co jest? Ała!
The chin lock, and now just rapid fire punches.
Za co? To tylko zabawa. No nie, bo patrzcie, ja mam coraz mniej H P, zaraz to przegram.
Oh no, trapping the arm. A vicious stomp to the hand.
Pan Trump jest za silny dla mnie.
He's gotta know he's in harm's way here.
Nie ma, nie ma.
Stops the kick.
Legs trapped.
Teraz powerbomb.
Next. What power? Thunderous powerbomb.
Proszę bardzo, panie Trump. Idziemy na narożnik, panie Trump.
In the corner he goes, a perfectly placed target.
Na górę. Będzie superplex.
Check out this power.
O nie. Jednak power slam.
Military press way up there.
O.
Military press slam.
Military press slam.
The damage he's taken is starting to pile up.
Tak jest. O, nietrafiony stomp.
He skirts around it.
Kolanko nadziany, pan Trump. Nie ma, nie ma, nie ma takich zmian. Nie mogę.
Hooked up. Nothing fancy there.
Dobrze.
Spinning Uranage.
I Unagi i jeden. Dwa.
Yeah, no, he doesn't get the three.
Nie ma.
I am in shock.
Joe Biden nawet tam nie reaguje.
What's it gonna take to keep this guy down?
Ja mogę jakąś akcję zrobić?
Whoa!
Oh!
Coś tam mogę, ale chyba nie te guziki.
Using the ropes as a launching pad.
O! Proszę państwa, trafiłem!
Oh, man, like a heat-seeking missile, hit the target right on the mark.
Dobrze, ale jakoś nie wyglądało to synchronicznie. Wstawaj, Trump. Panie kolego, my tutaj wszyscy się lubimy, jak coś.
Off the barricade.
Ała.
Reversal. Caught with a big boot.
Ała, jaki big boot.
On the mark. He turns it around.
Kontra. Claymore.
Boom! Claymore delivered.
Dojechany.
And he stops the count for his partner.
Nie, ty, kurde. Biden. Ty co tak wstajesz od razu? Dopiero dostałeś Claymore i wstajesz od razu?
Oh, the clothesline. He's looking a little weary now. Yeah, but at this point in a handicap match, you have to expect some lasting damage.
Proszę bardzo.
Considering the situation, things could be far worse.
Teraz tutaj ci po pokażemy. Potężny suplex.
Exploder suplex.
Exploder suplex.
Super kick.
O nie, nie, nie. O nie, nie, o nie, nie. I wywalony poza ring.
And finds a counter.
Woohoo!
He wants even more out of his.
Thought they were going for the springboard.
Ty, sędzinka.
Soaring out of the ring, looking to do as much damage as possible.
Suicide dive. Sędzia leży, wszyscy leżą oprócz mnie.
This has been a jaw-dropping contest of wills.
Ej, ej, wypadł, wypadł.
These superstars just refusing to show weakness, refusing to give up any ground.
Co za epicka akcja Trumpa. Nie wierzę. Co ja robię ze swoim życiem, nie?
Goes under the ropes to get back inside.
<laughs>
Springboard misses the target.
Misses the target. Oh yeah! No i skontrował mi finisher, no.
Trying to work the arm.
Panie Trump, no.
Now in control.
Oła. Ała.
Oof. But here comes the fire.
Nie mogę tego skontrować nawet.
And that was an efficient form of offense with that move.
To bolało.
The W W E Universe is pouring more fuel on his fire right now.
Co ja zrobiłem? Claymore, ale nie w tego rywala, co trzeba.
Big leg drop. We're undoubtedly nearing the end.
No way.
This is a very dangerous situation now.
The wind up.
Nie mogę kontrolować takich ciosów. Co to są za potężne ataki? Zaraz przegram. Zostaw mnie.
Nie. Nie! Co to za people elbow?
Using the ropes. Uh-oh.
Atomic leg drop. Kolanko na pana Tra- Bidena. Właśnie tak, nie ma wstawania. Nie ma wstawania. Co za kontra. Ała!
Just hot shot it to the outside.
Moja głowa. Ty, panie Biden.
Bam! Down he goes.
Ała! Ej, trafiłem chyba. Tak!
Saw that one coming, took advantage.
Ale teraz już nie trafiłem. Ała! Rozwalił mi głowę i zaraz zostanę stuna.
And some attitude behind it.
Ty, co ty tam pokazujesz? Weź, weź się, weź się. Claymore!
Good night.
Good night, kurde.
And the cover for the win.
This is it.
Jeden, nawet nie, no ten Trump, co ty robisz, gościu?
Oh. Just what in time.
Wypadł.
Saw it coming and got out of there. Vicious right forearm.
Nie. Nie, tracę kontrolę.
There are no words for the ride these fans have gone through in this match.
It has been a roller coaster, and I don't think the ups and downs are over yet.
Nie mogłem skontrować nawet, nie ma kontry. Ała.
He may get the three count right here. This is it.
Nie.
Fights out two.
Jest.
Almost inhuman at this point.
Myślałem, że już przegram i nie trafię. Ała. Pan mnie zostawi.
There's the arm wringer, followed by the leg drop.
Ała. Zużyłem moc, by wstanąć i co mi to dało? Kolejny oklep dostaję.
What a nasty knee lift.
O, dobrze, odpuść sobie, odpuść. Kolanko raz.
That's gonna hurt.
Oh. Oh, smash in the face.
Kto kolanko? I...
Up across the shoulders.
Timebreaker!
Tiebreaker.
Przypięcie!
Nobody does it better.
Looking for the victory.
Jeden! Dwa!
Two.
Oh,
Nie!
Oh, that was more than close. That was inches away from three.
Jakim cudem! To była idealnie zaplanowana akcja.
millimeters. Just dished out his most devastating offense, and you gotta be wondering if he's thinking one more time will be the charm.
Ała, jeszcze mnie tu na kolanko skontrował. Nie!
Dominating shoulder tackle. Treating the torso to yet another attack.
Zostawcie mnie.
He gets tagged in.
No nie, jeszcze się zmienia z Trumpem, a Trump ma finisher.
Shutting that down with the back elbow.
Bum. Bum. Puf.
From the outside, are you kidding me?
Teraz zrobimy ci akcję, panie Trump.
No way.
Wait a minute. Wait a minute.
No way.
Potężny
Don't do it.
Exploder suplex.
suplex.
Nie, no jakim kolankiem mnie pan bije tutaj, no.
Dominating shoulder tackle.
Mam stresa. No i znowu mnie skontruje tak samo. Aaaa! Claymore!
Oh.
Will it be?
Proszę, teraz. Jeden.
He stops the count for his...
Yes! Będą sobie pomagać. Nie ma problemu.
Boom! Oh, strong impact.
Claymore drugi raz.
This one has to be over.
Teraz musi być.
Cover.
Jeden. Dwa. No nie!
Amazing!
Tak się nie robi!
That did not finish the job.
Ile można wytrzymać?
Everyone watching this is in total disbelief right now. Will that be the last opportunity? Is there still enough left in these men?
Nie no, panie. Panie Trump.
His offense is on point right now.
That's what he does. Keep on the attack.
Ja nie mogę, co za ludzie.
From the top.
Odporni na wszystko. Potężny elbow.
Oh, it's a piercing elbow.
And this has quickly become a match to be remembered.
A classic in the making.
O, podobają się bicki, panie?
How in the world is it going to end?
Muszę to dobrze rozpracować. O, właśnie tak.
Oh,
Nie, no kontruje mnie chłop.
Hits him with the counter.
he's pushing back now.
Prime opportunity now for him to get some separation and gather himself.
Proszę mnie nie dusić, co pan robi mi z tym karkiem?
It's always disorienting taking those hits above the shoulders.
Ciężko mi w timing trafić, żeby skontrować w ogóle. Nie za gorąco w tym garniaku, proszę pana?
Turning the tables there.
Bum! Nie no. Ała, <laughs> jak zawsze. Pyk!
The power, the strength, and now just pressing.
Teraz mam cię tu, proszę pana, proszę bardzo. Koniec to, koniec tego. Koniec tego dobrego. Nie ma zmiany. Potężny suplex.
Oh, watch this display of power.
And we see him take yet another shot to the body. Oh, man.
Tak jest.
From the outside, are you kidding me?
Drugiego bierzemy do ringu.
Wait a minute. No way.
Wait a minute.
No way.
Jest way.
Don't do it.
Exploder suplex.
Nie! Co to jest?
Precarious position here.
Niech to nie będzie finisher.
Electric chair with a face buster.
To nie był finisher. Co jest?
D D T.
Talk about devastation.
Nie mogę tego skontrolować.
Here it comes.
Teraz mogłem, no way!
Oh, man, the neck breaker.
Straciłem wszystko. Znowu.
Climbing to the top rope.
No pewnie, no pewnie, na ostatnią linę, jasne.
Look at the height.
Kontra!
Crash landing.
Up across the shoulders.
Timebreaker, nie skontruj mnie, szefie.
Here it comes. Oh, the tiebreaker.
Dziękuję. Nie, pomoże mu.
This is his chance. Will he seize the moment?
Jeden. Nie pomoże. Trzy.
And there's the win.
Woo!
Huge win here tonight.
Mamy to.
Well, the numbers don't always tell the story in a handicap match.
Chmury są nasze, chmury są nasze.
Here's another look.
Ile tu się rozdało Claymorów? Potężna dawka Claymorów. I wygraliśmy. Pokonaliśmy i Trumpa, i Bidena <laughs> w handicap meczu. Nie wierzę, co to jest? Gdzie moje pasy?
They went the extra mile in this win.
Ja przepraszam.
I agree. What a win. After that win, this superstar stock is rising, and they are dancing all the way to the pay window.
Nie wierzę, moi drodzy. Zatem dziękuję wam za oglądanie. Słyszymy się w następnym. Dajcie znać, co o tym myślicie i o tych modach wszystkich. Ale było super. Trzymajcie się i na razie.